Grupy Divach jest tak samo zła, jak zwykle Divach, więc milcz i pozwól jej mówić dalej.
Och, cokolwiek, i tak już skończyliśmy. Masz plan? Mamy dwa plany i myślę, że powinniśmy...
Z całym szacunkiem, właścicielem jest Perełka, więc powinnaś ty zdecydować. Tchad przesuwa ci folio, podobnie jak Malik. Divach odchyla się na krześle i patrzy na ciebie.
Dobrze, który wybierasz? Daj mi tylko kilka minut, aby je przejrzeć.
Usiądziesz obok Tchada i zaczniesz przewracać strony. Plany sprawdzają się albo do przekonania starych klientów do pozyskania, albo do próby pozyskiwania nowych klientów za taką samą kwotę. Więc Perełka, co powinniśmy zrobić?
Nowy klient, stary klient. Myślę, że powinniśmy spróbować nowego klienta.
Naprawdę? Tchad jest całkowicie zaszokowany, ale nie można czytać Divach ani Malika.
Rozmawiałeś ze starymi klientami i nie mogłeś zmienić ich zdania, prawda? Oczywiście próbowałam ich przekonać. Wys- wysłałam im nawet jadalne ustalenia, jadalne ustalenia. I nie odpowiedzieli, to tylko potwierdza mój punkt widzenia. I co teraz? Chodzimy błagając o nowych klientów?
Kultywowanie klienta na tym poziomie zajmuje dużo czasu. Większość uznanych firm ma już partnerstwo w zakresie oprogramowania. Skłonienie ich do wybrania nas będzie... Tchad wydaje się niepewny, co powiedzieć dalej i zaciskasz usta.
Powiedz to, idioto, niemożliwy. Farah spędził lata rozwijając te relacje. Teraz puf, odszedł. Relacje?
Przygryzasz dolną wargę, gdy za- zatracasz się w myślach. Coś w tym, co powiedziała Divach, utknęło w tobie i starasz się jak najlepiej, aby do, do tego dojść.
Och, świetnie, teraz ona mówi do siebie. Lukas? Lukas? Co z nim? Powiedziałaś o związkach. Cóż, Lukas zna wielu ludzi. Zawsze stara się układać oferty. Dlaczego nie wykorzystać jego umiejętności?
Ale o, o czym, co go, o co go pytamy w ogóle?
Jeśli ma klientów szukających firmy takiej jak nasza.
To nie jest taki zły pomysł.
Malik? Zgadzasz się z jej absurdalną sugestią?
Cóż, Lukas zarządza garstką głośnych kont. A jeśli zaprzyjaźni się z którymś z biznesowych przyjaciół Farah? Zgadzam się z Malikiem i Perełką. Powinniśmy spróbować. Dziwach patrzy na ciebie i kręci głową, powstawiając z.
Rób co chcesz. Spędzę czas robiąc coś bardziej przydatnego.
I to by było...
Opracowanie planu C na wypadek niepowodzenia.
Jej słowa wyłaniają się z sali konferencyjnej jak omen. Zapada cisza, dopóki nie zabierzesz laptopa i szpilek w dłoniach i nie wyjdzie. Więc Perełka, od czego zacząć?
Napiszę do Lukasa, potrzebujemy planu. Napiszę do Lukasa jak najszybciej. Może jest wolny i możemy umówić się na spotkanie.
Dobra, zostawię to tobie. Jeszcze trochę przekopię się w naszych plikach. Też powinien odejść.
Nie dlaczego?
Myślałem, że możesz chcieć trochę prywatności.
Czemu? Mówimy o spotkaniu.
Może coś sobie wyobrażam, ale wydaje się, że jesteście blisko. Na twarzy Tkada pojawia się zdenerwowany wyraz uroku, jak na kogoś takiego wysokiego i solidnego z pewnością może wyglądać miękko.
Lukas jest dla mnie miły, ale myślę, że prawdopodobnie bardziej dotyczy biznesu, a mniej randek.
Tchad chichocze i czuje ulgę, z jakiegoś powodu nie chcesz, żeby się denerwował z twojego powodu.
Może będzie miał dzisiaj czas na spotkanie i uda nam się uruchomić nasz plan. Hej, jesteś zajęty?
Zawsze mam dla ciebie czas.
Dobry, musimy porozmawiać.
O!
Sprawy biznesowe.
Ach, miałem nadzieję, że to będzie przyjemność.
W twoich snach smutny chłopcze, czy możemy się dziś spotkać? W pobliżu mojej cioci jest kawiarenka do późnych godzin nocnych. A może dziewiąta?
Do zobaczenia. Co on powiedział?
Zgodził się ze mną spotkać, ale nie podałam mu żadnych szczegółów. Nadal jestem na płocie w, związ- w związku z tym działaniem. Czy mógłbyś pójść ze mną dziś wieczorem?
Mnie? Naprawdę?
Nie mogę zapytać Divach, prawda?
Dlaczego miałabyś potrzebować któregokolwiek z nas?
Potrzebuję kogoś, kto rozumie biznes lepiej niż ja. W tym momencie właśnie organizuję to spotkanie.
Chociaż masz doskonały sens, jesteś bardziej do tego przygotowana niż myślisz.
Dzięki, ale nie pozwól Diwach usłyszeć, jak to mówisz.
Czy chcesz się zdrzemnąć przed naszym spotkaniem? Następnym spotkaniem mogę odwieźć cię z powrotem do hotelu. Wykorzystujesz Thada w jego ofercie. Radzenie sobie z Diwach zawsze zabiera ci wiele.
Dzięki, że mnie tak bardzo rozprowadzasz, Thad.
To nie był żaden problem, plus byłoby miło mieć nowego szefa. Śmieje się z małego dowcipu, po czym zamyślił się. Idę teraz, odbiorę cię, jeśli Lukas da nam szansę.
Byłoby świetnie, napiszę tak szybko, jak się dowiem.
Z przyjemnością powrócisz w miłej atmosferze.
Nawet jeśli nie mogę się zdrzemnąć, nie mam nic przeciwko przytuleniu się do łóżka.
Zauważasz, że lampka miga na automatycznej sekretarce w pokoju i, i zamarza. Sięgasz po odbiornik i naciskasz przycisk odtwarzania. Wiadomość jest krótka. Nie ufaj mu. Wstrząsnięta nagle się nie czujesz się już bezpiecznie w swoim pokoju. Czujesz się, jakbyś była obserwowana i biegniesz, aby zamknąć drzwi. Gdy wskoczysz z powrotem do łóżka, zaczynasz pisać wiadomość do Bena.
Boję się, martwię się. Ben, naprawdę się teraz boję. Jesteś tam?
Nic ci nie jest?
Ktoś zostawił mi dziwną wiadomość na poczcie głosowej w pokoju.
Czy mieli zły numer?
Nie, nie, przynajmniej tak nie uważam.
Jakby była wiadomość? Jaka była wiadomość?
Nie ufaj mu.
Och, jesteś otoczona przez niego wiel, wie, wielu, prawda? To, mu, to musi być jeden z nich.
Jak możesz być tego pewien?
Jak to nie mogło być? To znaczy, że oni wszyscy flirtują z tobą, prawda? Muszą próbować zmusić cię do zakochania się w nich, aby mogli cię okraść. Albo to, albo psują, psujący się dowcip.
Więc co mam zrobić?
Nie zakochaj się w nich i zdecydowanie nie ufaj żadnej, żadnemu z nich. Po rozmowie z Benem zaczynasz czuć się bardziej stabilna, ale nie możesz się nie martwić spotkaniem z Lukasem. Czas się przebrać. Co dzisiaj założysz?
Mam nadzieję, że Lukas i Tchaty nie rozpraszają się zbytnio moim strojem. To jest wzniosłe, ale z drugiej strony nie będę ich winić.
Udaje się do kawiarni późnym wieczorem. Mimo że Lukas zgadza się spotkać ciebie i Tchada, to ta wiadomość prześladuje cię. Posiadanie Tchada w, po w pobliżu pomaga uspokoić nerwy, ale Lukas nie wydaje się zbyt szczęśliwy, że tam jest. Perełka! Nie zdawałem sobie sprawy, że będziesz, że będziemy mieli towarzystwo. Drwiący ton w głosie Lukasa nie za zagubił się na Tchadzie. Przepraszam, że jestem intruzem, ale Perełka mnie zaprosiła. W końcu to spotkanie biznesowe. Przejdźmy do tego, co mogę dla was zrobić.
Potrzebujemy, abyś pozyskał dla nas klienta. Po ostatnim naruszeniu utraciliśmy dwa duże kontakty.
Musimy znaleźć sposób na odzyskanie tych przychodów. A ty myślałeś, skoro jestem tak dobrze połączony, mogę upuścić klienta na twoje kolana? Jesteś trochę zawstydzona swoim domniemanym, ale przytakujesz, on się nie myli. W porządku. Bierze cię za rękę i sznuruje palcami, zanim oblizuje wargi. Pomogę pod jednym warunkiem i jest to coś, co ty możesz dla mnie zrobić, perełka.